Poszło.
Lecimy. No. Także
Mańkut, kurwa, ujebany Mańkut jesteś. Tutaj, tu na brwi.
na czole, na brwiewce był.
No już.
Ta kukurydza.
Kukurydzy, zobacz jak pierdalał, cały się ujebał.
No, to prosto.
Kukuryny, kukuryny.
No, po uformowaniu ciasta jako taki kształt, bez zbliżeń proszę.
No. Co ty, serce żeś ułożył?
To czy widzisz tu gdzieś serce?
Takie trochę tu i takie ma takie tu.
To Polska miała być. Tylko mi tutaj...
Kotlina kłodzka ci nie wyszła i helu nie ma.
Bo to pizza jest, jakbyś zrobił na pizzy hel?
Znaczy kotlina w sumie taka trochę jest, ale hel...
Dobra.
No jest, ale helu nie da się.
Kładźcie sosy, kurwa.
Bo to taka włoska Polska, o.
Co ty pierdolisz?
Kładziemy słoiczek buraczków.
Tak, to są buraczki.
Buraczki, kładziemy buraczki. Ale gotowane czy tylko starte takie?
Rozwalujemy. Starte muszą być. Najlepiej zmielone, o, ale świeżo kopane, żeby się dobrze ciapały.
Świeżo kopane.
<laughs>
No, rozsmarowujemy to pięknie, ślicznie, nie? Tak, żeby wszędzie równo było, bo później ktoś się może oburzyć, że więcej ma buraczków, a inny mniej. To w ogóle tak działa.
Bo jeden burak dostanie więcej, drugi burak dostanie mniej.
Się robi kolejna.
Zależy, na jakiego buraka burak trafi.
Jak już to wszystko pięknie rozsmarujemy.
O, jebana poleciała.
Co robisz?
Jedno ziarenko.
Bałamucisz mi w kuchni, chamie.
Chamie.
Maniek zajebał ketchup z McDonalda.
Kradziony, niepowtarzalny.
Finkielnówka nie śmigamy.
No to zadanie bojowe poszedł i zajmował. Się nie bał?
Ktoś się nie boi, zajebał.
I pożyczył. Następnie używamy przyprawy do pizzy, której producenta nie podam oczywiście, nie? Bo to moja jest Szymonex.
Żeby nie było reklam.
Wyprodukowane dla Biedronka.
Kotani.
Nie. To
Kotami? Tam są kotami. O, poszły kotami.
wbrew pozorom to wcale nie jest kotanym. To jest N I N Y I.
Kotami. Nie pierdol, tylko syp na pizzę.
No tak, piszę.
Bo tu Majku zaraz wszystko zje.
Nie wpierdalaj! Bo filmuję! Zło. Dobra. Sypiemy przyprawę, nie?
Jak zioło wygląda centralnie.
No taka ma...
Ty, może byśmy to zwinęli.
Co ty gadasz? Ty, ja myślę, że to jest zioło.
To już wiemy, dlaczego nam tak smakuje, tak?
Zioło do pizzy? Nie.
Słuchaj, na Hohaju czekoladowe kulki robili.
No dobrze, ale... Ty! A może trochę haszu? Kiedyś do pizzy byśmy spróbowali na przykład.
Banda debili. Dawaj, syp dalej, bo taśma leci.
Dawaj grzyby!
Następnym elementem jest układanie tak zwanej kurwa wędliny.
Taśma droga jest. Salami.
Kurwa ci pomogę.
A salami to wędlina nie jest?
Do szołka, no jest.
No właśnie. No to co mi się wpierdalasz w słowo? Ty operator jesteś, a ja kucharz.
A pasztetu można? A pasztetu można?
A pasztet to nie wędlina.
Z Podlaski.
Ale jak kto lubi, tak mu niech życzy.
Pasztet z Podlaski.
Dobrze, że nie z Kaśki. Tu mamy kolejne fragmenty innej wędliny, której nazwy
Spod Baśki.
Pasztet z Kaśki.
przeznaczona. To nie jest z Kaśki, zapewniam. To z pudełka jest.
Z kaczki? Z Kaśki czy z kaczki?
Z Kaśki?
Dobra, zioło już jest, teraz dawaj grzyby.
Piczka, kaczki i buraczki. No, dawaj grzybki, grzybki, grzybki.
Teraz mamy właśnie grzyby.
Tak, grzybki. Grzybki są.
Dawaj, wpierdalaj wszystko.
Pieczarki oczywiście muszą być...
No, ale halucynki czy nie? Czy no?
Nie, to zwykłe są. Halucynki z kwasem i grzybami, znaczy się fu. Z kwasem i haczem źle działają.
Gdzie z brudnymi łapami?
Jak wszyscy, to wszyscy. Brudnymi łapami, to. Ty nie wpierdalaj tej kukurydzy.
Ty no kurwa, ziarenka mi żałujesz kukurydzy?
Mieszać, panowie, nie gadać. Mieszać szybciej. Raz, dwa.
Bo za Lidla zamówię. I teraz podstawowy składnik, który ja pierdolę.
Tak, najważniejszy składnik każdej pizzy, chyba że
Ja też chcę ser.
Zapomnę.
bezserowej.
Zajebam mi ser.
Jedziemy.
Jedziemy z koksem. Ja też chcę, dobra.
Pizza z fetą.
Żryj ta skrawki. Bez kulturalny.
A myślałem, że połknie. Powstrzymał się. Kucharz, prawdziwy kucharz.
A co miałem połknąć?
Zamiast...
No i tak przygotowaną pizzę
Nie myślałem, że zjesz ten kawałek sera.
No nie.
możemy zjeść, nalać keczupu i możemy wszamać.
Nie! Czy ty wiesz, co się dzieje po polaniu pizzy keczupem?
No, smakuje lepiej.
Dobra, taśma droga kończę.
Smakuje lepiej! Trafił! No jak Boga kocham, trafił!
A mleko?
A mleko nie. Czegoś mi tu brakuje. Ja wiem czego.
Kot uciekł.
A, kot... Nie. Kot znowu wraca. To wszystko w tym programie. Nie wpierdalaj!
A ten wpierdala, cały czas wpierdala. On podbiera z tego i wpierdala, no człowieku.
Nie, nie, bo tutaj...
Ja wszystko widzę.
O, jak tam zobacz nasza, ta druga?
Ty to idziesz w tym momencie teraz na balkon i pilnujesz, żeby Gutek nie szedł. Bo nam zjedzą.
No i tak zrobię.
Kończymy relację.
Co ty mi kutasa filmujesz?
Co masz w ręce? My myślałem, że zajebał kukurydzę.
Kutasa!
Za taborek rzucił!
<laughs> Za to worek schował, jebany.
Jak tam nasza...
Dobra, koniec.
Pozdrawiam mamę, tatę i Szymona i pana operatora.
Wszystkich pozdrawiamy.
Dobra, spierdalaj.